Młodzi ludzie budowali swoje rodzinne gniazdko, a gdy było gotowe, okazało się, że w przyszłości nie będą w nim mieszkać sami. Jak to zwykle bywa, ten, kto najmniej pomaga, najwięcej wymaga. Taką genialnie przedsiębiorczą osobą okazała się teściowa. Faina Iwanowna nie brała udziału w życiu młodej rodziny. Nawet gdy urodziło im się dziecko, nie uznała za stosowne w czymkolwiek pomóc. Jeśli potrzebowali pomocy, przylatywała mama Nadia. Biegła na każde zawołanie, biorąc urlop w pracy i rzucając wszystkie swoje sprawy. Choć mieszkała daleko, poświęcała swój czas. Czasami sama droga zajmowała jej godzinę, ale i tak zgłaszała się do pomocy. Jeśli trzeba było, zostawała na noc lub zabierała wnuczkę do siebie. Nie narzekała, cieszyła się, że może być pomocna. Młoda mama siedziała na urlopie macierzyńskim tylko rok. Świadczenia były niskie, a oni bardzo chcieli wybudować własny dom. Z dwiema pensjami było to niewątpliwie wygodniejsze. Nadia z mężem pracowali na okrągło, bez urlopów, a w weekendy sami pomagali przy budowie, żeby szybciej i taniej posuwało się do przodu. Oczywiście w takim tempie niemożliwe było poświęcanie dużo czasu córce. Gdy Sonia chorowała, Nadia nie szła z nią na zwolnienie, tylko oddawała ją matce. Mama miała wygodny grafik, mogła się dogadać z koleżanką ze zmiany, a potem ją zastępować i nie tracić na pensji. Mąż cieszył się, że tak się da, bo można było na kogoś liczyć. Matka Rusłana nie paliła się do pomocy, mogła wziąć wnuczkę, gdy sama miała ochotę, żeby posiedzieć sobie dla przyjemności. Zdarzało się to bardzo rzadko, można policzyć na palcach jednej ręki. Proszenie Fainy Iwanowny o przysługę było bezcelowe. Pozostawało czekać, aż stanie się cud, w jej głowie coś się przestawi i z własnej inicjatywy poprosi o przywiezienie do niej Soni. Wtedy trzeba było biec jak na skrzydłach, póki się nie rozmyśli. Z teściową łatwiej było się dogadać. Jeden telefon i można było spać spokojnie, ona zawsze znalazła sposób, żeby się wyrwać. I nie trzeba było wieść do niej wnuczki. Sama o wszystko zadbała. Z Fainą Iwanowną nie było tak łatwo. Nawet jeśli była pilna potrzeba, dzwonienie do niej było bezcelowe. Zdarzało się, że trzeba było pilnie, a teściowa była w pracy za późno, żeby wziąć wolne, albo była chora. Rusłan dzwonił do swojej matki z nadzieją, że tym razem znajdzie sposób, żeby pomóc. Ale teściowa zawsze znalazła milion powodów, dla których nie mogła pomóc. I wszystkie były uzasadnione, znacznie ważniejsze od wnuczki. Na przykład jubileusz u koleżanki lub wizyta u fryzjera. Albo osłabienie i burze magnetyczne, które podnosiły jej ciśnienie. Martwię się o Sonię. A nuż mi się coś stanie. Nie chcę jej narażać na ryzyko, mówiła rzeczowo Faina Iwanowna.
Ale było jasne, że to były tylko wymówki. Czasami po takich oświadczeniach publikowała w mediach społecznościowych, jak gdzieś spaceruje. Syn z synową przyzwyczaili się i starali się jej nie niepokoić. Nie chcieli być delikatnie spławiani. Z trudem dokończyli budowę swojego domu. Można było kończyć sprawy papierkowe i się tam przeprowadzić. Oczywiście w szczegółach trzeba było jeszcze wiele zrobić. Ale to można było już powoli kończyć na miejscu. Najważniejsze, że już nie trzeba płacić czynszu. To duże odciążenie dla budżetu. Zaczęli się przeprowadzać. I wtedy mąż oświadczył, że uczciwie byłoby przepisać część domu na jego matkę. Nadia uznała, że Rusłan żartuje. Palnął jakąś bzdurę, żeby tylko nie milczeć. Zmęczyła się, dało się jej we znaki. Ale dla pewności dopytała, co ma na myśli. I mąż wyjaśnił, że w dokumentach trzeba wpisać czworo właścicieli domu. Żonę, jego, ich córkę i jego matkę. Do tego domu? Nadal nie rozumiała, o co chodzi żona. A jakiego innego? Spojrzał na nią z wyższością Rusłan. Czyżbyśmy mieli wiele domów? Czyli uznał, że żona nie jest przy zdrowych zmysłach, zadaje głupie pytania. A on składa taką propozycję w pełnym rozsądku. Nadia nie rozumiała, co tu ma do rzeczy jego matka. Dlaczego w ogóle pojawiła się taka propozycja? Ciekawe. Czy to Rusłan ma takie pomysły, czy to Fajna Iwanowna się postarała? Ale sądząc po wszystkim, to jednak teściowa. Mąż poważnie rozważał, że trzeba pomyśleć o jego matce. A Nadia słusznie zauważyła, że jego matka nie włożyła ani kopiejki w budowę tego domu. I jej nazwisko w dokumentach jest nie na miejscu. Ale mąż od razu jakoś materialnie obrażony na nią spojrzał. Niekoniecznie trzeba wkładać pieniądze, można też po prostu pomagać. Zabrzmiały religijne nuty, które jednoznacznie świadczyły o tym, że teściowa przyłożyła rękę do tej rozmowy. Fajna Iwanowna lubiła mądrze prawić kazania o uczciwości i dobroci. Mąż opowiadał, że nie tylko pieniędzmi można uczestniczyć w budowie domu. Nadia czekała, aż powie, że jej matka dobrym słowem wspierała ich rodzinę i zasługuje na to, by być współwłaścicielką domu. Ale nie, okazało się, że ta bardzo im pomagała. Rusłan bez mrugnięcia okiem opowiedział, że bez jego matki byłoby im o wiele trudniej. Ona im przecież tyle nieocenionej pomocy udzieliła. Nadia aż otworzyła usta ze zdumienia. Poprosiła, żeby przypomniał, czym konkretnie teściowa im pomagała. Mąż powiedział, że zawsze czymś pomagała, ale miał trudności z podaniem konkretnych przykładów. Potem sobie przypomniał, że matka kilka razy siedziała z córką, kiedy oni zajmowali się budową. Rzeczywiście, wtedy Fajna Iwanowna siedziała z Sonią.
Sama poprosiła, żeby ją przywieźli. W jednym przypadku przyszła do niej koleżanka z wnukiem i Sonia była jej potrzebna raczej po to, żeby dzieci czymś się zajęły we dwie i nie przeszkadzały im plotkować. A w drugim przypadku odwołano jej spotkanie, bo koleżanka zachorowała. I za każdym razem Nadia z Rusłanem musieli wieźć córkę do teściowej, a to było po drugiej stronie odbudowanego domu. Poza tym musieli też w trybie pilnym zmieniać swoje plany. Umówili się z jedną babcią, a tu zjawiała się druga. I póki się nie rozmyśliła, trzeba było wieźć. Oczywiście zdarzało się, że Fajna Iwanowna z góry ustalała, że chce posiedzieć z Sonią, ale i tak były to pojedyncze przypadki. I właśnie z powodu takiej pomocy mąż uważał, że będzie uczciwie, jeśli jego matce da się czwartą część domu. Swoja rodzina, jedna rodzina. Nadia się nie zgadzała. Dlaczego w akcie własności miałby być wpisany jeszcze ktoś, skoro dom budowali dla siebie? Przecież ona nie wchodzi do mieszkania teściowej i nie żąda przepisania na siebie części, w praktyce wyjdzie na to samo. Masz jakąś inną, wypaczoną rzeczywistość, oburzyła się żona. To przecież moja mama siedziała z Sonią. Można powiedzieć, że była zamiast mnie na urlopie macierzyńskim. Przybiegała na każde zawołanie. A twoja matka tylko czasami i to wtedy, kiedy jej było wygodnie. Mąż szybko zapomniał, że przysięgli sobie, że nie będą prosić o pomoc jego matkę. Z góry wiedzieli, jaka będzie odpowiedź. I bardzo wątpliwe, czy te rzadkie przypadki, kiedy Fajna Iwanowna z własnej inicjatywy brała wnuczkę, można nazwać pomocą. Ale stwierdzeniem, że pomagać można nie tylko pieniędzmi, Nadia się zgodziła. Skoro tak, to uczciwie będzie przepisać część domu również na jej matkę. Wtedy mąż zaprotestował. Teściowa pomagała, ale po co ma być właścicielką? Przecież z teściem mają własne mieszkanie. Nadia aż się zaśmiała, kiedy to usłyszała. Rusłan przypomniał sobie każdy najmniejszy przejaw pomocy ze strony swojej matki. Na przykład kiedyś, jeszcze na samym początku budowy, poprosili ją, żeby wzięła Sonię na cały dzień. A Fajna Iwanowna opowiedziała, że akurat w tym dniu jest wielkie święto religijne i powiedziała, że pracować to grzech. Jakiś jej kolega w takie samo święto postanowił budować szopę i odciął sobie palce. I zaproponowała, żeby w następny weekend wziąć wnuczkę, a w tym dniu lepiej gdzieś wybrać się z rodziną. Oczywiście, dziękuję jej, w tamten dzień prawie odpoczywali. Razem pojechali po sklepach budowlanych. Sonia trochę marudziła, ale potem posiedzieli w kawiarni. W zasadzie dobrze, ale w następny weekend teściowa zachorowała i nie mogła zająć się wnuczką.
I inne przejawy jej pomocy polegały głównie na radach. Na przykład, kiedy zamierzali malować, pomogła im w ten sposób. Znalazła kogoś, kto zrobi to za ich pieniądze. Rusłan powiedział, że żona się czepia i wszczął nudną sprzeczkę na temat pojęcia pomocy. Ale Nadia nie ustąpiła. Dom powinien być zapisany na dwoje. Wtedy mąż podszedł do sprawy z innej strony. Jego matka mieszka sama i nie młodnieje. Niedługo może się okazać, że nie będzie mogła mieszkać sama i trzeba będzie ją zabrać do nas, powiedział Rusłan. Ale moi rodzice też nie młodnieją, zauważyła Nadia. I dlaczego po prostu nie możemy jej zabrać? Oświadczył, że jeśli zabiorą matkę do ich domu, gdzie nie będzie miała żadnych praw, będzie się czuła jak przybłęda. Matce będzie niewygodnie w cudzym domu, przecież nie będzie tam gospodynią. Czyli jeśli w żaden sposób nie pomagała, a tylko będzie figurować w dokumentach, to będzie się czuła jak gospodyni? Zastanowiła się żona. Wymyśliłeś coś świetnego. Zrobić teściową gospodynią to dopiero coś. Później można ją spokojnie zabrać, a ona jako pełnoprawna właścicielka nieruchomości będzie mogła walczyć o swoje prawa. Poza tym, o ile Nadia rozumie, jeśli będą zabierać do siebie teściową, to tylko w przypadku, gdy nie będzie mogła sama o siebie zadbać. Ale wtedy jaka różnica, czy jest właścicielką, czy nie? Przecież i tak będą się nią opiekować. I w ogóle Nadia nagle coś wymyśliła, a dlaczego w ogóle stoi kwestia, że to my mamy zabrać twoją mamę? Dlaczego nie twoja siostra? Rusłan miał starszą siostrę, którą teściowa uwielbiała i pomagała jej nie tylko słowami. Niechby ona zabrała matkę. I teściowej tam będzie wygodniej. Mają z córką bliskie relacje, plotkują razem, zawsze się chwali, jaka jej córka jest dzielna. Jak siostra ją zabierze, skoro ma małe mieszkanie? Jest ich tam troje. Mają na głowach siedzieć. Zaprotestował mąż. U nas dom jest wygodniejszy. A komu przypadnie mieszkanie teściowej, dowiadywałeś się? Zainteresowała się żona. Oczywiście, Rusłan nie jest w temacie. A żona mu opowiedziała warianty, że po śmierci, jeśli nie ma testamentu, to są konkretni spadkobiercy. W przypadku jego rodziny to on i siostra. I on również nie wie, że jeśli teściowa będzie właścicielką części ich domu, to spadkobiercy będą ci sami. Czyli jego siostra odziedziczy połowę udziału swojej matki w ich domu. A potem szwagierce oddawać pieniądze za nasz własny dom? Zapytała Nadia. Co za bzdury opowiadasz? Obraził się mąż. Ona nigdy tak nie postąpi, nie będzie rościć sobie praw do naszego domu. Nadia uważała męża za naiwnego jak ciele, nie widzi, że go robią w bambuko. Kiedy zaczyna się dzielenie spadku i bracia i siostry zaczynają rzucać się na pieniądze jak szakale. Jest wiele takich przypadków i skąd pewność, że siostrzyczka nie będzie chciała urwać swojej części. Rusłan w ogóle nie chciał przyznać, że próbują go oszukać, naiwnie wierzył, Że i matka, i siostra nie będą mu podstawiać świni i żądał, żeby ich domem władała również jego matka. Żona nie zamierzała ustąpić i ponieważ nikt nie odstępował od swojego, stanęła kwestia rozwodu i sprzedaży domu. Początkowo niezadowolony mąż wszystko rzucił i pojechał obrażać się do mamy, w nadziei, że jego żona się opamięta i zmieni zdanie, oskarżając ją przy tym, że chce zostawić córkę bez ojca. Nadia w odpowiedzi powiedziała, że to on chce zostawić córkę bez spadku, dobrowolnie przekazując część domu swojej matce. W domu, najwyraźniej, teściowa dalej na niego naciskała, bo Rusłan dalej opowiadał o sprawiedliwości i uczciwości swojej rodziny, która nie jest zdolna do podłości. Skandal zakończył się tym, że Nadia zaproponowała mężowi rozwód i skoro tak bardzo chce mieszkać z mamą w tym domu, to mogą wziąć kredyt i wykupić jej połowę. Niby wtedy może się zrelaksować i spokojnie mieszkać tu z mamą. Mąż był w szoku, dopiero co odpoczął od napiętego życia, kiedy bez wytchnienia budowali ten dom, a teraz wchodzić w kredyt i znowu harować, nic sobie nie pozwalając. Teściowa również wtrąciła się do konfliktu, nazwała synową pazerną kobietą. Jak można się rozwodzić z powodu takiej głupoty? Znaczy, że nie było miłości, chce wpakować jej syna w długi. Nadia powiedziała, że można i bez dołu. Teściowa może sprzedać swoje mieszkanie i oddać jej pieniądze, a sama przeprowadzić się do tego domu. Fajna Iwanowna prawie się nie zakrztusiła śliną, jest jeszcze w pełni sił i przy zdrowych zmysłach. Na razie chce mieszkać w swoim mieszkaniu. Zresztą nie zamierza go sprzedawać tylko dla syna. Ma jeszcze córkę i ona bardziej potrzebuje pieniędzy. Rusłan posłuchał tych rozmów i zdecydował, że bardziej mu się podoba mieszkać z żoną i córką, a perspektywa pozostania z kredytem i starą matką go nie pociąga. Fajna Iwanowna obraziła się, że syn odmówił przepisania części domu na nią. Nie jesteś już moim synem, oświadczyła. Więcej nawet nie wspominaj o pomocy. Rusłana to nie przestraszyło. Znał matkę, uspokoi się i odejdzie. O pomoc i tak jej dawno nie proszą. Dobrze, że żona po skandalu szybko się uspokoiła. Kochała męża, tylko nie chciała, żeby jego rodzinka ich ograbiła. Teraz mogą żyć spokojnie. Dziękuję, że wysłuchałeś historii do końca. Proszę o wsparcie kanału lajkiem. Nie będzie to dla ciebie dużym trudem, a dla mnie jest bardzo ważne. Do zobaczenia.